Oj kurczątko, nie wiem ile razy byłem proszony, aby nagrać ten odcinek. Zajęło mi bardzo dużo czasu, aby ostatecznie nagrać ten materiał, w którym chciałbym przedstawić moje top dziesięć ulubionych kreskówek wszechczasów, które kiedyś lubiłem i teraz darzę ją takim wielkim uczuciem, że słowami tego wyrazić nie mogę. Pamiętam, jak miałem jeszcze trzysta subskrypcji i ta propozycja już została mi dana. Dlatego w końcu, po tych praktycznie sześciu tysiącach subskrypcji, chciałem wam przedstawić ten dla mnie bardzo ważny i jakże unikatowy odcinek. Bez zbędnego przedłużania, zacznijmy. Na pozycji dziesiątej pojawia się kreskówka Niesamowity Świat Gumballa, emitowana oczywiście na Cartoon Network. Uwielbiam tą kreskówkę za to, że jest ona inna niż wszystkie. Porusza ona tematy tabu, które inne kreskówki animacje w ogóle by nie zamierzały podjąć. Pomimo swojej wariacji, mimo tego, że dzieją się tam szalone rzeczy, to zawiera ona w sobie morał i jakby nie patrzeć, jest bardzo unikatowa pośród tych wszystkich kreskówek, które dotąd widzieliśmy. Przez te kilkaset odcinków nie znudziłem się, uwielbiam oglądać tę kreskówkę i szczerze dalej ją bardzo lubię i darzę ją wielkim szacunkiem. Podoba mi się to, w jaki sposób ta kreskówka przedstawia różne fakty. Osobiście moim ulubionym odcinkiem jest ten, gdzie matka Gumballa poznaje swoich rodziców, w sensie, że przedstawia swoim dzieciom swoich rodziców, no i te więzi niby z początku nie są za łatwe, ale w końcu udaje im się razem stworzyć tą piękną rodzinę. Ka- chyba każdy widział tą kreskówkę. Jeśli jej nie lubicie, to dajcie jej drugą szansę, bo ona na nią po prostu zasługuje. Numer dziewiąty i Pingwiny z Madagaskaru. No cóż, <laughs> za co kocham tą kreskówkę? Nie wiem, czy głównie z tego powodu, że pojawiają się tam nasze tytułowe pingwiny, czy może dlatego, że jest tam król Julian, bladego pojęcia nie mam, ale zawsze świetnie, wybornie bawiłem się przy tej animacji. Nowe przygody w każdym odcinku, coś szalonego się dzieje, notoryczne pojawienie się króla Juliana i jego dziwne, szalone rzeczy, które zawsze przeszkadzały pingwinom, było coś niesamowitego. Ponadto ciekawe postacie. Genialny Kowalski, troszkę taki dziecięcy, szeregowy, Skipper jako główny zarządzający, no i Rico jako popapraniec, który wszystkich rozśmieszał i zawsze budził uśmiech na twarzy. Więcej nie mogę powiedzieć o tej kreskówce, no musicie ją koniecznie zobaczyć, bo może pojawił się tam Niech żyje król Julian, który głównie opowiada o nim, no ale cóż, według mnie nie przebije on naszych ulubionych pingwinów. Na numerze ósmym Wodogrzmoty Małe. Gdyby ta kreskówka nie pojawiła się na tej dzisiejszej liście, zostałbym spluty przez niektórych moich widzów, no bo nie ująć tej kreskówki w ulubionych to jest jak złamać dziesięć przykazań bożych. Ta animacja, ta kreskówka jest unikatowa. Rozpoczęła temat tajemniczości, która w żadnej kreskówce się jeszcze nie pojawiła. Ile tam było zagadek, ile tajemnic, to to się w głowie ludzkiego, normalnego dziecka, który ogląda telewizor, nie mieści. Zawsze oglądałem tę kreskówkę rano o ósmej trzydzieści, jak jadłem śniadanie, no i byłem podekscytowany, co będzie się działo dalej. I musiałem każdy odcinek obejrzeć, bo gdy już oglądacie jeden, dwa, to nie możecie przestać. Ciągnie się to za wami kilka lat i jak zaczniecie, to musicie oglądać wszystkie, bo inaczej nie będziecie mogli spać przez to, co tam się w tej kreskówce dzieje. Tyle wątków, tyle tajemniczości, że to trzeba zobaczyć. Pozycja obowiązkowa dla każdego. Numer siódmy. Kacze opowieści najnowsze z dwa tysiące siedemnastego roku. Kocham Disney za to, że w ciekawe wątki, w ciekawą fabułę wprowadza nie postacie ludzkie, ale rzeczy, osoby, które na, w głowie normalnie by nam się nie mieściły. Jest to oczywiście reboot, odświeżona wersja starych kaczych opowieści, które były też genialne. No ale słuchajcie, najnowsze kacze opowieści spokojnie dorównują tym starym. Z jakiego powodu? Świetna fabuła. W każdym odcinku się coś dzieje. Oczywiście było kilka epizodów, gdzie działy się słabe rzeczy, ale każda kreskówka tak ma. Zawsze się coś tam dzieje. Wątki są przeplatane innymi wątkami, główna fabuła idzie przez cały serial. Nie pojawia się w każdym odcinku, tylko co dwa odcinki jest ona poruszana. Z takiego to powodu chcemy dalej oglądać tą kreskówkę. Pojawiają się tam postacie, które nie są powiedzmy takie po prostu napisane, żeby były, ale mają coś w sobie fajnego, że chcemy je dalej poznawać i chcemy tę kreskówkę dalej oglądać. No i drugi sezon, który według mnie jest zdecydowanie lepszy od pierwszego. Jest to moje subiektywne zdanie. Napiszcie, czy wam się podobają nowe kacze opowieści, bo mi zdecydowanie tak. Na numerze szóstym Huntik Łowcy Tajemnic. Niestety kreskówka przez wielu osób zapomniana, dużo osób jej nie zna i nie emitowana. Chyba z jednego głównego powodu. Nie pojawiła się oni ani na Disney Channel, ani na Cartoon Network, ani na jakiejś stacji, ani na Jetixie. Ona pojawiła się na Zigzapie, który aktualnie już nie istnieje, a dużo osób do tego kanału nie miało dostępu. Fabułą ona bardzo przypomina Bakugan, ale nie jest to anime, kompletnie nie. Jest to kreskówka, która opowiada o osobach, którzy mają dostęp, którzy poprzez, jakby powiedzieć, takie magi, magię, mają dostęp do takich stworków, z którymi, przez które mogą walczyć, ale nie chodzi tu, nie jest tutaj fabuła Bakugana, że każdy walczy ze sobą, czy jak to w Pokemonach. Nasi główni bohaterowie, których jest bodajże sześciu, dążą do tego, aby poprzez te handiki zwalczyć tę złą korporację, organizację, która chce przejąć cały świat, no i zniszczyć go poprzez właśnie te stworzenia. Fabuła genialna. W każdym odcinku dzieje się coś niesamowitego. Jak oglądniecie jeden odcinek, to się wciągniecie od razu, bo to, co się tam dzieje, jest po prostu nierealne. Na internecie znajdziecie odcinki, więc polecam wam na C D A, pojawiło się kilka. Jest taka strona Kreskówka Zone, możecie je zobaczyć. Podam wam linki w opisie do tych odcinków, jak chcecie sobie je oglądnąć. Numer pięć. Avatar Legenda Anga. Powiem krótko. Genialna fabuła, inność wszystkiego, nie ma takiego słowa, ale inność od innych kreskówek, unikatowość, jak już wspomniałem. Niby to przypomina anime, ale ja zaliczam to pod kreskówkę, bo bardziej mi się z nią kojarzy. Fajne moce, ciągle się coś działo, epickie walki, świetne wątki, więcej nie mogę powiedzieć, musicie to koniecznie zobaczyć. Tyle. Numer czwarty. Za bramą ogrodu lub pod inną nazwą Po drugiej stronie muru. Pomimo tego, że kreskówka ta posiada tylko i wyłącznie dziesięć odcinków, to jest przeepicka. Jest osadzona w bardzo mrocznym i smutnym klimacie, gdyż opowiada o dwóch braciach, którzy zgubili się w mrocznym miejscu, gdzie dzieją się rzeczy nierealne, mroczne, straszne, aby wydostać się do swojego domu, ponieważ przez przypadek przechodzą przez bramę ogrodu i znajdują się po drugiej, mrocznej stronie muru.
Uwielbiam tą kreskówkę za jej świetne piosenki, za jej genialny klimat, który raczej nie spotkamy. I właściwie to, co dzieje się w tej kreskówce, uważam, że jest o wiele lepsze niż w Wodogrzmotach Małych. Nie jest ona w pewnych momentach prześmiewcza, ale jest ona głównie mroczna i boimy się jej oglądać. Ja osobiście oglądałem ją w dwa dni, dziesięć odcinków w dwa dni, albo nawet w jeden. Nie jestem w stanie tego powiedzieć. Musicie to zobaczyć. Są na YouTubie odcinki podzielone na częściach, jest zrobiona playlista. Wpiszcie sobie tytuł, oglądnijcie i uwierzcie mi, jak ja, nie odciągniecie się od niej. Na miejscu trzecim Futurama. Coś niekoniecznie dla dzieci, ale kreskówka, którą uwielbiałem. Pomimo tego, że kwalifikuje się ona dla animacji dla dorosłych, to oglądałem jak miałem osiem lat <laughs> i bawiłem się przy niej wybornie. Co z tego, że połowy żartów nie rozumiałem, nie rozumiałem wielu rzeczy, ale humor, jaki występuje w tej kreskówce, jest oryginalny. Została ona stworzona przez tego samego twórcę co Simpsonów, ale uważam, że Simpsonowie dopiętnie dorastają tej kreskówce. Może z tego powodu, że jest ona osadzona w innym uniwersum, w uniwersum, gdzie wszystko dzieje się w przeszłości. Pojawiają się też tam super postacie, na przykład Lila, Jednooka Kosmitka, czy Bender, czy Blender, nie pamiętam już, robot, który jest uzależniony od alkoholu i dzieją się tam naprawdę śmieszne i przednie rzeczy. W każdym odcinku pojawia się nowa fabuła i jest to genialne. Niestety nie oglądałem całej tej kreskówki, bodajże chyba dwa sezony, ale pojawiają się także tam smutne wątki, o których mogę nagrać odcinek, jeśli chcecie. Dla mnie byłby to zaszczyt, gdybyście mi pozwolili to nagrać taki odcinek o właśnie tej kreskówce, bo ją kocham. Przechodzimy do dwóch moich ukochanych kreskówek. Zacznijmy od pierwszej, czyli Byle do przerwy. Od czego by to zacząć? Nie mam pojęcia. Czyżby od tego, że ona dzieje się w szkole z miejscem, które jesteśmy wszyscy mocno związani, kilka postaci, którzy przeżywają swoje przygody właśnie w budynku, które kilka osób nie lubi, a niektórzy lubią. No, poznamy tam mnóstwo charakterów i za każdym razem nasi młodzi antagoniści przygotują jakąś nową, dziwną sytuację, którą podejmą w szkole. Dla osób, które szukają jakiejś takiej rzeczy, które mogą, tak powiem brzydko, nieładnie odwalić w szkole, to ta kreskówka będzie świetną alternatywą. Jest tam także przedstawienie postaci, których mniej lubimy, czyli takich kujonów oraz takie osoby, które kablują nauczycielce. Jeśli chcecie zobaczyć perypetie osób w szkole, osób, yy, perypetie amerykańskich dzieci w szkole, to to musicie zobaczyć. To, co działo się w tej kreskówce, jest coś, czego nigdzie, nigdzie nie zobaczymy indziej i raczej sądzę, że nigdy jej nie zobaczymy. Jak pokochałem tę kreskówkę, to mogę ją znienawidzić za jedną rzecz. Po polsku nie zobaczycie żadnego odcinka w ogóle. Wszystkie odcinki zostały usunięte. Ostał się tylko jeden, który znajdziecie na YouTubie, link wam podam w opisie, a reszta, aby oglądać, musicie znać język angielski, co sądzę, że dla niektórych z was może być wielkim problemem. Niestety, trzeba zmusić Disney X D, bo tam właśnie pojawiła się ta kreskówka, aby ponownie emitowali tą świetną animację, bo jest ona tak unikatowa, tak, taka niespotykana, że ona musi zostać ponownie wyemitowana właśnie na tej stacji. Numer jeden i SpongeBob Kanciastoporty.
Ojejku, świetność tej kreskówki świadczy długość jej emisji. Powiedziałem kiedyś tą samą sentencję w odcinkach o kreskówkach na podstawie gier, jak się to idealnie złożyło. Ym, no co mam powiedzieć, świetne postacie, osadzenie, osadzenie całego miejsca tam, gdzie żadna kreskówka by nigdy o tym nie pomyślała, czyli pod wodą, niesamowite przygody, w każdym odcinku dzieje się coś szalonego, no i świetne udźwiękowanie, także smutne momenty, no i radość z oglądania tej kreskówki, genialny humor, no i coś, co po prostu kochamy. Pomimo tego, że współczesny SpongeBob nie dorówna temu SpongeBobowi z pierwszego sezonu, to i tak nie schodzi on na psy, jest dalej na tym świetnym poziomie, no i każdej osobie polecam. Musicie ją zobaczyć, bo jest ona według mnie najlepszą, moją ulubioną. No cóż, no co mogę powiedzieć, no to tyle. <laughs> Bardzo dziękuję wam za uwagę. To tyle. Zostawcie pod odcinkiem łapkę, łapkę w górę, jeśli chcecie, suba z dzwonem. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam za uwagę w tym nieco dłuższym odcinku, bardzo długim jak dla mnie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się do następnego. Mówił do was Pichał. Hej, hej!